Dzisiaj najlepszy fabryczny system audio za jedyne siedemnaście i pół tysiąca złotych. dziewiętnaście głośników i tysiąc czterysta sześćdziesiąt watów mocy oferuje topowy system audio, w tym oto Volvo S dziewięćdziesiąt. A systemem tym jest nic innego jak Bowers and Wilkins. Skandynawska marka Volvo przyzwyczaiła nas do bardzo wysokiej jakości dźwięku. W tym przypadku jest to topowy Bowers and Wilkins, który kosztuje, jak już wspomniałem, w dopłacie siedemnaście i pół tysiąca złotych, ale tutaj każda złotówka myślę, że jest dobrze wydana, bo ten system nie tylko świetnie wygląda, ma pięknie schowane przetworniki i tutaj w przednich drzwiach, jak i na głośniku centralnym ma potężny wzmacniacz aktywny o łącznej mocy prawie półtora kilowata i całą masę bardzo fajnych rozwiązań, jak chociażby gigantyczny subwoofer w bagażniku w systemie I B. I tak samo jak w przypadku Mercedesa G-klasy, który stoi tuż obok, w tym przypadku zastosowano taką samą technologię, bardzo duży subwoofer, dziesięć cali, w nadkolu znajduje się, jest on w technologii I B, o której opowiadałem już wcześniej, czyli mamy tutaj nieograniczoną odgrodę dla przedniej, jak i tylnej części głośnika. Gwarantuje to przy dobrej aplikacji niesamowity bas, który super nisko schodzi. siedemnaście i pół tysiąca złotych. Wydaje się, że to kwota jest bardzo duża, ale patrząc na to, że mamy tak wiele głośników, bardzo fajne rozwiązania, wszystko podłączone aktywnie. W systemie multimedialnym możemy to wszystko bardzo fajnie skonfigurować, ponieważ mamy bardzo fajne profile, jeżeli chodzi o dźwięk studyjny i wiele, wiele innych. Ciekawostką systemu multimedialnego w tym samochodzie wraz z tym systemem Bowers and Wilkins jest to, że można wybrać sobie sale koncertowe, a co najciekawsze, jedną z nich jest sala koncertowa w Göteborgu, a Göteborg jest to miasto rodzinne Volvo i sala ta uznana jest za jedną z najciekawszych na świecie, jeżeli chodzi o akustykę. Więc skoro w tym samochodzie mamy topowy system audio, który mówimy sami, że jest jednym z najciekawszych, jeżeli chodzi o stosunek jakości do ceny, to po co to auto w ogóle do nas przyjechało? Przyjechało do nas na poprawę wygłuszenia, czyli zwiększenie komfortu jazdy tym samochodem, gdyż tego fabryka już nie zapewniła, a po wyciszeniu takiego samochodu system audio zyska jeszcze więcej i dźwięk będzie jeszcze lepszy. Także nie w każdym przypadku trzeba wymieniać wszystko, począwszy od głośników, skończywszy na wzmacniaczu, a wystarczy prosty zabieg, jakim jest chociażby wygłuszenie tego samochodu. I żeby nie było, ten system audio oczywiście też można poprawić, ale kwota, która musiała być wydana, aby ten system zabrzmiał zdecydowanie lepiej, jest totalnie nieadekwatna do realizacji w tym aucie. Dlatego w moim prywatnym rankingu jest to top jeden, jeżeli chodzi o stosunek ceny do jakości, czyli za siedemnaście i pół tysiąca złotych dostajemy naprawdę wysokiej jakości dźwięk, bardzo pięknie opakowany i z bardzo fajną możliwością konfiguracji, jeżeli chodzi o infotainment. Także nieważne jakie masz auto, nieważne jaki masz w nim system audio, nie zawsze trzeba wydawać furmankę pieniędzy, aby poprawić jakość tego systemu. My zawsze chętnie doradzimy, jaką drogę wybrać do Twojego samochodu i dla Twojego rozwiązania, także śmiało pisz lub dzwoń, znajdziesz również formularz kontaktowy na naszej stronie. To tyle, dzięki, cześć!